A ja jestem zadowolona ze średniej Milki. Spójrzcie, jaką mam ogromną czekoladę. A porcja Emmy to jakiś żart. Ale jako pierwsza będę ją jadła. I coś wymyśliłam. Przyda mi się do tego moja miniaturowa kuchnia. Wezmę garnek z półki i postawię go na kuchence. Wow! Sara, daj mi też spojrzeć przez lornetkę. Trzymaj. To takie słodkie. A teraz roztopię czekoladę i przyspieszę ten proces za pomocą łopatki. Dodam też mleko i zrobię pyszne kakao. Już czujecie ten cudowny zapach? Okej, czas skosztować mojego miniaturowego arcydzieła. Właśnie w ten sposób, bo tak to się robi w wyższych sferach. Pyszne, ale bardzo mało. Ojej, Emma, no prawdziwa dama z ciebie. Przestań się śmiać, lepiej bierz się za swoją czekoladę. Z przyjemnością. Kocham czekoladę tak bardzo, że jestem gotowa jeść ją na śniadanie, obiad i kolację. O tak, nie mogę się oderwać. Julia, gdzie twoje maniery? Przepraszam, poniosło mnie. Teraz kolej Sary. Ej! Zjadłaś już swoją czekoladę. To jest moja. Pozbędę się opakowania. Nadszedł czas, aby zrobić z ciebie piękny czekoladowy domek. Najpierw wszystko wymierzę i można chwytać za piłę. Muszę wszystko dokładnie wyliczyć, żeby się nie pomylić. Na razie idzie mi bardzo dobrze. Dach jest gotowy. Ściany też. Hurra! Zawsze marzyłam o domku z czekolady. Wow! To wygląda super! Dzięki. A teraz najlepsze. Degustacja. Wow! Idealna! Co tu się dzieje? Mam was, spryciule! Spadać mi stąd! Oreo, moje ulubione! Sara, ale masz żałosną porcję. Naprawdę nie mam szczęścia. No w końcu mi się pofarciło. Sara, teraz ja będę się śmiała z twojej porcji. Dobra, bez urazy, ty pierwsza. Okej, mam nadzieję, że nie zgubię tego ciasteczka w mleku. Ojej, wykrakałam. Muszę je jakoś wyciągnąć. Kurczę, nie dam rady wyciągnąć takiego maluszka ręką. Będę musiała wypić wszystko do ostatniej kropelki. O rany, troszkę przesadziłam. Jesteś taka zabawna. O patrz, tu jest twoje ciastko. Hurra, tak bardzo chciałam je zjeść.
Pyszne. Julia, teraz ty. Co za zapach. Ja też wrzucę moje ciasteczko do mleka. Ale rozmieszam je słomką, żeby wyszedł mi koktajl. Pyszności. Z chęcią wypiłabym dokładkę. Ale dobre.
Ups.
Okej, Emma, zaczynaj. Alleluja, w końcu się najem. Ojej, jakie ciężkie. Nie zmieści się w szklance. Co robić? Chyba wiem. Muszę zmniejszyć ciasteczko, żeby zanurzyć je w mleku. Poradzę sobie z tym w mgnieniu oka. Uwielbiam ten krem. Okej, gotowe. Teraz rozmiar Oreo pasuje do mojej szklanki. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tego niesamowitego smaku namoczonego w mleku ciastka. Jestem zachwycona. To było niesamowite. Czekajcie, to nie wszystko. Muszę dopić mleko o smaku ciasteczka. No, teraz jestem pełna. Nareszcie się najadłeś, żarłoku. Tylko 4 centymetry makaronu? Też spodziewałam się więcej. A ja jestem zachwycona. Wow, ale Julia ma porcję. Cieszy mnie to bardzo. Ojej, Sara, nie pęknij z przejedzenia. Przestańcie się nabijać. Ja zacznę i aby nie pobrudzić sobie rąk, użyję pałeczek. Pyszne. Teraz ja, tak? Jedzenie pałeczkami jest niewygodne. Lepiej jeść makaron po jednej niteczce. Widzicie, jak fajnie mi to wychodzi? Obudź nas, jak skończysz. Dziewczyny, już! Bum! Co się dzieje? Tadam! No nareszcie. Czekałam na swoją kolej. Jakoś dziwnie trzymasz pałeczki. Zaraz zrozumiecie, o co mi chodzi. Pałeczki to druty, a makaron to wełna. Wow, spójrz na to! Julia zrobiła szalik z makaronu. No i co sądzicie o moim szaliczku? Odlotowy. Stylowy i smaczny. Płatki z mlekiem to moje ulubione śniadanie. A ja mam średnie opakowanie, super! Co za szczęście! Dostałam gigantyczną porcję. Moja w porównaniu z twoją wygląda żałośnie. Dobra, spróbuję. Słodziutkie. Co? Tylko jedno kółeczko? No dobra, chociaż popiję mlekiem. Jedna kropelka? Do bani. Sara, teraz ty. Z radością. Uwielbiam płatki.
Amen.
Ale farciara.
A teraz napiję się mleka. No i połączę płatki z mlekiem bezpośrednio w buzi. Fuj! Tak jest o wiele smaczniej. Emma, możesz zaczynać. Chwileczkę. Muszę wziąć miskę. A to tak można było? Tak, wszystko zgodnie z zasadami. Kurczę, jakie ciężkie opakowanie. Wsypię płatki do miski i zaleję mlekiem.
Nice.
To dopiero porcja. Mleko jest takie ciężkie, żebym tylko się nie przewróciła. Udało się. A teraz najprzyjemniejsza część. To istne smakowe szaleństwo. Mega pyszne. Dałaś radę. Hej, to nie czas na zabawę. Pora dowiedzieć się, co będziecie gotować w pierwszym challenge'u. Burger? Super! Wszyscy gotowi na nasze wyzwanie? No to na co czekamy? Do dzieła! Babcia zaczyna od bułek do burgera. Tak, opiekane bułeczki smakują o wiele lepiej. Teraz potrzebujemy mięsa mielonego. Babcia robi z niego kulki i kładzie je na patelni. Dociska je porządnie łopatką. Kotlet gotowy. Teraz plasterek pysznego sera. No i oczywiście co to za burger bez pomidora? Jeszcze tylko cebula i bułka na wierzchu. Wow, babcia tak szybko się uwinęła. Dobra robota, babciu. Teraz kolej na siostrę. Wygląda na to, że zwykłe bułki się nie nadają. Pączek? Jaki apetyczny. Siostra kroi pączka na dwie połówki. Teraz czekoladki. Jakie słodkie. Ale siostra ma coś jeszcze. Kwaśny żel? Jest taki dobry, ale taki kwaśny. A teraz czas na troszkę marshmallow. Dorzucimy też kilka żelków. I oczywiście syropu owocowego. Bo czemu nie? Teraz kładziemy z wierzchu drugą połowę pączka i gotowe. Wygląda pięknie. Babci chyba się spodobała praca wnuczki. Ale Wednesday nie da się tak łatwo zaskoczyć. Zaczynamy jak zwykle od bułek, oczywiście czarnych. Smażymy kotleta. Wow, co Wednesday robi z tym kawałkiem sera? Ojej, jak fajnie teraz wygląda. Kawałek ogórka. Co za odlot. Burger ma teraz usta z językiem. Ale czegoś tu chyba jeszcze brakuje. Dobrze, że Wednesday ma zawsze obok siebie pomocną rączkę, na którą zawsze może liczyć. Żelkowe oczy? Wygląda na to, że właśnie tego potrzebuje Wednesday. Hej, ostrożnie, babciu! Rączka jest całkiem nieszkodliwa. Okej, teraz dodamy oczy do burgera. Wow! Tylko spójrzcie na tego potwora. Jest taki przerażający, ale wciąż taki apetyczny. Ciekawe, który burger będzie najsmaczniejszy. Margot? Ojej, umieram z głodu. Ten wygląda tak nietypowo. Spróbuję. Jest pyszny.
Co mamy dalej? Bierzemy pierwszy kęs. Ojej, czy to cebula? To obrzydliwe. Ten burger nie jest tym, co chciałam. Przykro mi, babciu. A co my tu mamy? To moje ulubione słodycze. Będę zagryzać żelki pączkiem? Podoba mi się to. Czas wybrać zwycięzcę. I jest nim ten burger. To nasz zwycięzca. Gratulacje, Wednesday. Czy mi się wydaje, czy to uśmiech? Wednesday się uśmiecha. A to dopiero. Ups, chyba ktoś tu się zawstydził. Wygląda na to, że siostra i Rączka znaleźli wspólny język. Nadszedł czas, aby Rączka wróciła do domu, bo nasi bohaterowie muszą przygotować nowe danie. Gorącą czekoladę. Kto nie kocha tego pysznego napoju? Mam nadzieję, że wszyscy są gotowi. Zaczynamy. Babcia znowu gotuje jako pierwsza. Wlewa mleko do garnka. Teraz kakao w proszku i wszyściutko miesza. O tak, tabliczka czekolady sprawi, że smak będzie jeszcze bogatszy. Jakie to miłe. Babcia nalewa gorącą czekoladę do swojego ulubionego kubka. Dobra robota, babciu. Taka czekolada rozgrzeje każdego. Teraz kolej na siostrę. Ej, uważaj, bo w ten sposób zjesz całą czekoladę. Babcia ma rację. Trzeba dodać tylko troszkę cukru. Ojej, ale co ona kombinuje? Tylko spójrzcie na tego łakomczucha. Babcia nie pochwala takiej ilości słodkiego. Dobrze, czas dodać mleko. Ostrożnie! Ups, siostra powinna być bardziej uważna. Ma coraz mniej składników. Teraz troszkę barwnika. Ojej, spójrzcie, jakie to piękne. Ten krem jest taki kolorowy. Teraz troszkę słodkiej posypki. No co za podanie! Siostra się postarała. Ale to nie wszystko. Ostatnim akcentem jest bita śmietana i pianki marshmallow. Tylko spójrzcie na tę słodycz. Siostra wykonała świetną robotę. Brawo! Ciekawe, czy Margot się spodoba. 10 punktów na 10. Teraz twoja kolej, Wednesday. Najwidoczniej potrzebuję odpowiedniego kubka. Rączka, pomóż mi. Babciu, lepiej oszczędzaj nerwy. Wednesday wlewa czekoladę do swojego kubeczka. Nadchodzi bita śmietana. Syrop owocowy? Świetnie. A teraz żelki Haribo. O tak, spójrzcie na ten wyjątkowy sposób podania. Gorąca czekolada jest gotowa. Wow, od czego zacząć? Oszaleć można! To jest takie pyszne. Uwielbiam to. Brawo, siostrzyczko.
Co to jest? Czekolada od babci. Też pyszniutka. Ojej, a co to takiego? Wygląda dziwnie, ale spróbuję. Nie jest złe. Ale zwycięzcą zostaje... Siostro, ta runda należy do ciebie. Gratulujemy. Wygląda na to, że nasi bohaterowie są gotowi na kolejne wyzwanie. Co czeka ich tym razem? Wow, to frytki! Istnieje wiele sposobów przygotowania i podawania tego dania. Sprawdźmy, który z nich wybiorą nasi bohaterowie.
Okay.
Oczywiście najpierw trzeba obrać ziemniaki. Ojej, co tam się dzieje? Siostra wybrała bardzo nietypowy sposób obierania. Babcia nie jest zadowolona. Ale jak może być zła na swoją ukochaną wnuczkę? Ty mój pulpeciku! Pomoże jej nawet zdjąć ziemniaki ze szpikulca. Właśnie tak. Siostra kroi ziemniaki specjalnym nożem. Tylko spójrzcie na tę piękną falbankę. Czas dodać troszkę koloru. Wow, jakie żywe odcienie! Teraz wlewamy olej i wrzucamy nasze ziemniaki na patelnię. Wspaniale! Zawsze trzeba być bardzo uważnym z gorącym olejem. Ostrożniej! No i pięknie układamy nasze kolorowe fryteczki na talerzu. Można podawać. Babci jak zwykle wszystko się podoba, ale sama woli bardziej klasyczną wersję dania. I czasami klasyczna wersja jest najlepsza, prawda? O tak, frytki i ketchup, ten znajomy smak z dzieciństwa. Co może być lepszego? Wspaniała robota, babciu. Brawo ja! Czym tym razem zaskoczy nas Wednesday? Jej frytki już się upiekły. Wygląda na to, że czeka nas niespodzianka. Co to jest? O nie, chyba Wednesday pomyliła kierunek. Babciu, lepiej zakryj oczy. To nie dla osób o słabym sercu. Dobra, na czym to skończyliśmy? A tak, frytki. Wednesday farbuje je na czarno. Wow, jak pięknie! Zostało tylko dodać keczupu. I danie gotowe. Siostrze bardzo spodobała się wersja Wednesday. Zobaczmy, czy Margot też ją doceni. No, co my tu mamy? Czy te frytki są trochę przypalone? Nie, smakują całkiem nieźle. A z keczupem? Są świetne. Nie wytrzymam, zjem wszyściutko. Pyszności. A teraz następny zawodnik. Wygląda apetycznie.
Nieźle, ale tak będzie jeszcze smaczniej. Żegnajcie fryteczki. Niam, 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 niam. Ekstra. Chyba się przejadłam, ale jest jeszcze trzecie danie. Jakie piękne frytki. Spróbuję.
Awesome!
Są przepyszne. Bardzo dobre. Ostatni kawałeczek. Oj! Nie martwcie się, nic mi nie jest. Dobra, czy wszyscy są gotowi na kolejny challenge? Zobaczmy. Pancake'i! Co za pyszności! Mam nadzieję, że nasi bohaterowie wiedzą, jak zrobić to wspaniałe danie. Jest tak wiele przepisów. Zaczynamy! Babcia zawsze gotuje jako pierwsza. Delikatnie wlewa ciasto naleśnikowe na patelnię. Właśnie w ten sposób. Widzicie? Można już odwrócić. Ojej, ten pancake jest idealny. To właśnie są lata doświadczenia. Wednesday, co z tobą? Ojej, chyba będziemy potrzebować pomocy rączki. Czarny barwnik? Oczywiście, że tak. To przecież Wednesday. Spójrzcie na ten kolor. Ojej, wygląda na to, że ją troszkę poniosło. Dobra, wracamy do naszych pancake'ów. Ojej, jak pięknie. Czarne jedzenie zawsze wygląda tak elegancko. A jaki jest twój ulubiony kolor? Daj znać w komentarzach, a może w następnym filmiku zrobimy danie w twoim ulubionym kolorze. Co ty na to? W międzyczasie siostra robi coś ciekawego. Wow, to już nie jest pancake, to jakaś forma sztuki.
Yes!
Ojej, ten kolor w ogóle nie chce się wycisnąć. No dalej! Auć! To był strzał prosto w oko. Mam nadzieję, że siostrze nic nie jest. Przecież chodzi o to, żeby się nie poddawać bez względu na wszystko, prawda? No to kontynuujemy. Ojej, tylko spójrzcie, jaki śliczny jednorożec. To właśnie takie chwile sprawiają, że babcia jest taka dumna ze swojej wnuczki. A co tam szykuje babcia? Wygląda na to, że czeka nas stary dobry przepis. Pankejki z masłem i syropem klonowym. Już na sam widok cieknie ślinka. Myślę, że pankejki Wednesday też się upiekły. Wyglądają dosyć ciekawie. Wednesday wykłada je na talerz. A teraz dodaje swojego ulubionego owocowego syropu. Nie żałuję go.
Wow, czy to pająki? Spokojnie, babciu. Te pajączki są zrobione z czekolady. Cóż, Margo, czas spróbować dań naszych bohaterów. Co to? Wygląda przerażająco. Dobra, spróbuję. Nieźle. A co mamy dalej? Ojej, jakie apetyczne! I takie pyszne! Świetnie! O tak, a co to takiego? Jednorożec? Jaki uroczy i jaki pyszny! Dobra, chyba wybrałam zwycięzcę. I wygrywa? Siostrzyczka! Zasłużyłaś na wygraną, brawo! Cudowny dzień, Wednesday!